Osioł i ogier żyli w jednej stajni. Ogier jeździł na zawody i zdobywał trofea. Osioł leżał, obijał się i skubał siano. Za każdym razem, gdy ogier wracał z nowym pucharem, pytał osła: a ty co robiłeś? A nic, leżałem, trochę drzemki, skubnąłem siano i tak zleciało. W końcu jednak przechwałki ogiera zdenerwowały osła. Pod nieobecność towarzysza pojechał do zoo, zrobił zdjęcie zebrze i powiesił na ścianie. Ogier wrócił, a jakże z pucharem i już ma pytać, co osioł porabiał, ale patrzy na zdjęcie przybite do ściany. Zmarszczył się i pyta: ty, osioł, a co to za fota? Nie widziałem jej wcześniej. Osioł udaje, że nie wie, o co chodzi. To? A, to. Nic tam, stare dzieje, jak grałem kiedyś w Juventusie.